Ponidzie słynie z rzeki Nidy i właśnie w niedalekiej odległości od winnicy płynie rzeka Nida. Ponidzie to też urokliwe pola, pagórki, które dają optymalne stoki niczym w Toskanii.
Polskie wino na półce w markecie to już nic wyjątkowego. Chociaż daleko nam do Kalifornii czy Toskanii, to w Polsce wino produkowano już 1000 lat temu. Co prawda różne zawirowania naszej historii hamowały rozwój winiarstwa, ale obecnie przeżywa ono renesans. W całym kraju rozwijają się winnice. Dziś jest ich prawie 500 i produkują wina coraz lepszej jakości. Już nie tylko okolice Zielonej Góry czy Jasła kojarzą się z uprawą winorośli. Bardzo dobrze radzą sobie inne zagłębia winiarskie.
Pomysł na winnicę kiełkował w naszej rodzinie już od dawna. Tak naprawdę koncept winnicy jest to wykorzystanie potencjału gospodarstwa rolnego, które moi rodzice prowadzili od dawna. To oni zadbali o to, żebyśmy mieli potencjał w działkach, w budynkach i w maszynach. My ten potencjał wykorzystaliśmy. Pierwsze nasadzenia zrobiliśmy w 2018 roku. Poprzedzały je badania gleby oraz kontakt z ekspertami w kontekście doboru nasadzeń. Okazało się, że Ponidzie ma świetne warunki, mikroklimat, który tutaj panuje, jest bardzo sprzyjający. Nasza parcela od jednej strony jest osłonięta przez las. Nachylenie stoku i nasłonecznienie jest optymalne. Daje nam to dobre cukry w momencie winobrania. Prowadzimy winnicę, która jest największa na Ponidziu. Uprawiamy 7 odmian, 5 białych i 2 czerwone. Daje nam to różnorodne możliwości w kontekście produkcji win, bo produkujemy wina białe, czerwone, ale też różowe. W planach mamy też produkcję wina pomarańczowego. Postawiliśmy głównie na hybrydy. 5 szczepów białych, takich jak Solaris, Muscaris, Hibernal, Seyval Blanc, natomiast jedną odmianą białą jest Riesling i jest to ta winorośl właściwa. Jak się okazuje, w Polsce coraz więcej winnic stawia właśnie na winorośl właściwą i przykłady pokazują, że to się udaje. Jest to odmiana bardziej wymagająca, dlatego na naszej winnicy zajmuje najlepsze miejsce pod względem nachylenia stoku i nasłonecznienia. Natomiast po latach śmiejemy się, że Riesling musiał nas polubić, a my jego. Dzięki temu na konkursie win polskich wino.pl w Poznaniu otrzymaliśmy za wino właśnie ze szczepu Riesling srebrny medal. Spójny koncept winnicy jest dla nas bardzo ważny. Chcieliśmy stworzyć markę, z którą w 100% możemy się utożsamiać. Na początku nazwa Winnica Złota Wieś nawiązuje do miejscowości, w którym winnicę prowadzimy. Natomiast na etykiecie znajduje się ptak, który nawiązuje do naszego nazwiska. Jest to kos, który często odwiedza Ponidzie i naszą winnicę. Na każdej etykiecie znajdziemy też fragment wiersza Adama Ochwanowskiego, lokalnego poety, wieszcza Ponidzia, który tak pięknie pisze o Ponidziu. Ponidzie, Ponidzie, jak sny malowane, jak słowa Belona i ręce, wykąpię cię w rosie zebranej nad ranem, wyśpiewam w wędrownej piosence. Ponidzie, Ponidzie, świerszczami nam gra, tu człowiek pobożny, jak świątek przydrożny. Winnica to nie tylko wino. Ważnym aspektem jest prowadzenie enoturystyki. Są to podróże winiarskie. Każdy turysta rozumie to inaczej. Czasem jest to weekend w winnicy połączony z degustacją, czasem jest to zdobywanie wiedzy praktycznej odnośnie technologii produkcji wina. W ramach enoturystyki oferujemy degustację. Zwiedzanie winiarni, piwnicy, spacer po winnicy, degustację naszych win. Ale degustujemy nie tylko wina, ale także lokalne produkty. Postawiliśmy na współpracę z lokalnymi serowarami, Kozi Smak. Dodatkowo degustujemy chleb z domowego wypieku, olej tłoczony z olejarni Zagłoby. Założenie winnicy to duże nakłady finansowe, samo prowadzenie, uprawa również, więc warto pasję połączyć z biznesem i szukać w tym balansu. Zdajemy sobie sprawę, że wino polskie nie należy do najtańszych. Zawsze przegrywamy i nie jesteśmy konkurencyjni w stosunku do krajów o długiej tradycji winiarskiej. Na cenę niestety wpływa aspekt wysokich nakładów produkcyjnych. Zazwyczaj są to winnice małe, butikowe, rzemieślnicze, więc potencjał butelkowy nie jest duży. W przypadku przemysłowych winnic, na przykład z Nowego Świata, gdzie takie wina w marketach możemy kupić w granicach 15-20 zł, nasze wino nigdy tyle nie będzie kosztować. Ale ma to jedną zaletę. Kupując polskie wino, nie tylko wspomagamy rodzinną produkcję, ale też kupujemy produkt bardzo dobrej jakości. Nawet w odniesieniu do naszej winnicy. Naszym celem i filozofią nie jest produkcja przemysłowa. My lubimy właśnie to, że mamy rodzinną, rzemieślniczą winnicę, a naszym celem jest produkcja szlachetnych win gronowych.
Winnice na Ponidziu mogły Was zaskoczyć, ale dla nikogo nie są zaskoczeniem tradycje winiarskie w Sandomierzu i okolicach, które są długie i bogate. Winorośl do prawidłowego wzrostu potrzebuje przepuszczalnej gleby i dużo słońca, a tego w regionie sandomierskim nie brakuje. Nie brakuje też pasjonatów uprawy winorośli i winiarstwa, którzy czerpią z doświadczeń swoich przodków.
Przygoda z krzewem winnym zaczęła się od 2001 roku. Pomysłodawcą założenia małej winniczki przydomowej był mój ojciec, który postanowił posadzić kilka odmian winorośli dla dzieci, dla wnuków, po to, żeby te dzieci chętnie sięgały po owoce. Na początku XXI wieku winorośl czy winogron był owocem deficytowym. Nie można go było kupić w markecie, w dyskoncie, nie był powszechnie dostępny, jak to ma miejsce w tej chwili. No i w zasadzie tak to się zaczęło. Krzewy posadzone w 2001 roku zaczęły pięknie plonować, owocować. To jest odmiana Regent, tu jest odmiana Muscat Odeski, tu jest Jutrzenka, a tu mam takie odmiany ciekawostki. Nie wiem, czy byliście. To są odmiany, które zostały sprowadzone z Ukrainy. Mam 5 tych odmian. To jest akurat Boży Dar, Boży i Dar, czy Boży Dar. Odmiana ciekawa, no wydaje mi się, że jest bardzo ciekawa. Jak spojrzymy na grono, to to grono na pewno waży około 2 kg. Do takiego jednego krzewu myślę, że w sezonie 8 razy należy podejść. I nie liczę tego cięcia zimowego i zbioru, ale w trakcie wegetacji latem jest bardzo dużo pracy. Wszystkie pędy, które tak jak tutaj widzimy w kątach liście, tak zwane pasierby, wyrosły, powinny być usunięte. Na ten moment ten pasierb się nie wyłamie, bo jest już Zdrewniały, ale jak jest młody, to młody kilkunastocentymetrowy, on bardzo łatwo się wyłamuje. Także naprawdę bardzo dużo, dużo pracy. No, tak jak widzimy po tych tasiemkach tapenera, no kilka razy sam zabieg podwiązywania. Sam zabieg podwiązywania i to nie jest tak, że tasiemka była na całej wysokości założona w jednym terminie. No, każda tasiemka to jest zupełnie inny czas, inny termin. Następnie te pędy były włożone między druty. Następnie ten drut już ostatni, para drutów ostatnia, no i później przycinane wierzchołki. Akurat w młodej winnicy to jest 2-3 razy w sezonie. W przypadku winnicy starszej, w pełni owocującej, to takie cięcie tutaj na Sandomierszczyźnie to jest 5-6 razy. Tu jest taka piwniczka. <clears throat> To jest piwniczka, w której przyjmujemy turystów, osoby, które chcą podegustować tak na szybko, na stojąco, popróbować, zakupić wino. Tych win robimy kilkanaście etykiet, nie zawsze wszystkie są dostępne, ale staramy się, żeby te nasze wina u nas przynajmniej na miejscu były dostępne przez cały rok. Kilka win białych, 2, 3 różowe, w zależności od sezonu i 2 wina czerwone. Wino czerwone Serflamen generalnie jest dostępne przez cały rok. Tak jak wspominałam, posadziliśmy pierwsze krzewy w 2001 roku, ale nazwę, która obecnie funkcjonuje, nadaliśmy w 2015 roku. W momencie, kiedy zaczęliśmy produkować wino i chcieliśmy wprowadzić je na rynek, nie mieliśmy nazwy, która by jednoznacznie się z nami kojarzyła. Wpadliśmy na pomysł, żeby to była winnica Nobilis. Poszliśmy w język łaciński, z łaciny nobilis, czyli szlachetna. Generalnie uprawą winorośli, produkcją wina zajmujemy się, mówiąc kolokwialnie, przy okazji, ponieważ pracujemy zawodowo i na tamtym etapie powiedzieliśmy sobie, że jeśli mamy robić wino, poświęcać temu czas, życie prywatne, będziemy to robić w sposób szlachetny, zgodny ze sztuką, tak jak należy, więc ta nazwa niejako miała utożsamiać i utożsamia się z naszym podejściem do uprawy i produkcji wina. Od początku istnienia winnicy jesteśmy w stowarzyszeniu, w Sandomierskim Stowarzyszeniu Winiarzy. W ramach stowarzyszenia istnieje Sandomierski Szlak Winiarski. To jest szlak, który skupia winnice, które produkują wino, sprzedają to wino w powiecie sandomierskim. Na dzień dzisiejszy na szlaku mamy 8 winnic, które tworzą pętlę, po której turyści, Pasjonaci wina mogą przemierzać samochodem, rowerem, pieszo. Mamy również w trakcie sezonu turystycznego wiele świąt, atrakcji. To jest piknik kwitnącej winorośli w weekend Bożego Ciała. I z reguły to jest sobota w jednej z winnic. Chcemy naszych turystów, enoturystów zaprosić nie tylko do Sandomierza, ale do winnic i pokazać im, jak winnice funkcjonują, jak wyglądają piwnice poza Sandomierzem. Czy warto zostać winiarzem w Polsce? No to trudne pytanie. Myślę, że bardzo trudne. O ile uprawa winorośli jest bardzo przyjemnym zajęciem, na pewno bardziej pracochłonnym niż uprawa innych gatunków jabłoni, gruszy, no, wymaga dużego zaangażowania, dużej wiedzy, olbrzymiej wiedzy, z tego względu, że my winorośli tak do końca nie znamy. To jest gatunek ciepłolubny, chimeryczny, wymaga bardzo takiej pieczołowitej dbałości na każdym etapie uprawy. Naprawdę trzeba być bardzo czujnym w trakcie uprawy, żeby reagować w odpowiednim momencie, ale bardzo przyjemnym zajęciem, niewątpliwie bardzo przyjemnym, wciągającym, pasjonującym. To też jest olbrzymia praca, olbrzymia wiedza, doświadczenie, którego musimy się nauczyć zdobyć przez wiele, wiele lat. Nie da się być winiarzem w ciągu roku czy 2 lat. Pewne doświadczenia, obserwacje, świadomość przede wszystkim nabieramy przez lata, przez praktykę.